Witam. Pogoda dopisuje na tyle, że można trochę wykonać pracy ogrodowej. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Kochani, biorę się za cięcie hortensji Anabella. Połamało mi trochę krzaków. Zostały tylko te wielkie gdzieniegdzie kwiatostany, które świadczą o tym, że ona jeszcze w, w tym okresie świetności miała piękne kwiaty. A Anabella, jak wszyscy wiemy, jest hortensją jedną między innymi z przepięknych kwiatów, które w cienistych miejscach takie mają białe, wspaniałe kule. Tu akurat wygląda to w tej chwili marnie. Trzeba to wszystko przyciąć, uporządkować po to, żeby można się było cieszyć jej urokiem w momencie, kiedy będzie kwitła. Jakie lubi stanowisko? Półcieniste, cieniste, trochę wody, bo to jest hortensja i nie jest taka ciężka w uprawie. Daje sobie radę. A teraz co do tej Anabeli. Osobiście przycinam ją dość nisko, to znaczy powiedzmy z dwadzieścia centymetrów nad samą ziemią. Wtedy, kiedy ona ro-, zacznie rosnąć, to po to ją tak nisko przycinam, żeby mogła mieć więcej tych swoich odrostów i większą ilość kwiatostanów. Gdybym ją przycięła dużo wyżej, będzie mniej tych kwiatostanów, będą słabe te gałązki, będą się pokładać. Choć Anabella w ogóle lubi się pokładać i trzeba stosować jakieś podpórki, jakieś tam ją obwiązywać po to, żeby utrzymać tej przepiękne głowy kwiatów. No co, bierzemy się za cięcie. Pokażę Wam, jak ja to robię. No i bierzemy się za cięcie. Słuchajcie, jak wspomniałam, że robię to powiedzmy z dwadzieścia centymetrów nad, y, nad ziemią. Ja sobie tak mniej więcej odliczam na, na wysokość y, tutaj, y, y, jak roz, <laughs> roz, y, ja sobie tutaj tak odliczam mniej więcej na dwadzieścia trzydzieści centymetrów nad ziemią i wszystko wycinam te takie słabe gałązki, a zostawiam te mocniejsze. Po to, żeby, tak jak wspomniałam, pięknie nam odrosły tutaj kwiaty, żeby pięknie były silniejsze gałązki, żeby się nie pokładała w przyszłości nasza Anabella.
Proszę bardzo. O, tutaj tak wycinamy, nie bojąc się w ogóle, że coś się naszej roślince stanie. Ona potrzebuje tego cięcia. Także jeżeli to wszystko powycinamy, przyglądam się też na cienkie patyczki, niektóre wysuszone, inne widać tu takie, że są dość mocno takie zielonkawe, takie, takie zdrowe. Inne są w środ-, w środku takie puste, słychać takie pustawe, jasno, jasno takie brązowe. Natomiast, natomiast te zdrowe są ciemnozielone. Boże, nie mówię ciemnozielone, ciemnobrązowe. I patrzę się nad oczkiem jakimś, już zaczynam puszczać pączki w niektórych miejscach i to wszystko wycinam. Słabsze pędy osobno, a mocniejsze, o, słabsze pędy będą te gałązki do wyrzucenia wszystko. Natomiast te takie brązowe, zdrowe zostawiam, żeby na nich pięknie wyrosły nowe gałązki Anabeli. Tu aż się prosi takie do wyczyszczenia, do wyłamania. Tak to. O, i teraz tutaj jak to wszystko zostaje oczyszczone, ona będzie miała siłę odrosnąć. Znalazłam tutaj, jest tutaj sporo takich suchych, byle jakich gałązek, które też oczyszczam, żeby, żeby ona pięknie zakwitła mi na wiosnę. Przycinanie to można było zrobić również jesienią. Nie przeszkadza to Anabeli. A w tym wypadku ja robię teraz o tej porze, czyli na wiosnę. Można powiedzieć, że już jest ona oczyszczona, przycięta i tylko będzie czekała na cieplejsze dni, na momenty, kiedy, kiedy zacznie, kiedy zacznie puszczać pąki. Mamy tu pięknie pokazane, jak jest, jak wygląda po ścięciu taki, taka zdrowa gałązka Anabeli. Puszczają już, puszczają już pąki, pierwsze listki będą, ale są tutaj takie momenty, znaczy nie to, że momenty, gałązki, które wy-, wydają się bardzo suche.
Tu mamy przyciętą Anabelę, yy, trzy pączki nad, yy, nad ziemią. Pierwszy tu jest na samym dole, tutaj widać, o, pierwszy na samym dole, tu jest drugi, a tu jest trzeci. Preferuję bardziej takie dwa, yy, powiedzmy dwa oczka nad, yy, yy, nad dwoma oczkami zrobić przycięcie. Ona się pięknie rozkrzewi. No ale zostawiłam to trochę wyżej akurat tą gałązkę. Anabella została przycięta. To są wspomnienia z zeszłego lata. Takie miała duże, proszę zobaczcie, takie duże miała kwiaty. Także widać było, że miała też sporo takich suchych, starych gałązek. Powycinałam, oczyściłam to wszystko, nie martwiąc się o to, czy tam z jednego patyczka wyrośnie coś, czy nie wyrośnie. Ona daje sobie radę i bardzo jest wdzięczna roślinka w ogrodzie, bo nawet jakbym trochę za mocno przycięła, to i tak od ziemi ona odbije. Ale lepiej mieć te dwadzieścia centymetrów nad ziemią. No co, będę teraz, biorę się dalej, bo jest tylko jeszcze kilka innych krzaków Anabeli w innych miejscach, gdzie muszę przyciąć, wziąć się do pracy. I widać już malutkie, malutkie, yy, takie malutkie listeczki. O, zaczyna puszczać. Kochani, do zobaczenia, do usłyszenia, a ja się biorę do pracy. Jak się komuś podobało, łapka w górę. Proszę o subskrypcję, pytania. Tutaj akurat jest takie miejsce, gdzie Anabella została posadzona w takie półcieniste miejsce. Tak jak wspomniałam troszeczkę wcześniej, ona lubi takie miejsca. I cieszy nas potem, kiedy wyrośnie tymi swoimi przepięknymi, po prostu białymi tak kwiatami, że aż dech zapiera, patrząc się na jej urodę. Do zobaczenia i do usłyszenia.